Siemano, udało nam się zakończyć czwarty cykl zawodów teraz w Pucku. Ogólnie cały cykl zawodów dziś w tym roku fajnie nam wypadł, bo mieliśmy sporo wiatru.
Dzień dobry. Pomimo mało obiecującej prognozy, udało nam się bardzo szczęśliwie rozegrać freestyle już pierwszego dnia. Zrobiły nam się naprawdę świetne warunki na wodzie, chyba najlepsze ze wszystkich lat, w których rozgrywaliśmy tutaj zawody. Także polecieliśmy z całym freestylem już w czwartek. Mi udało się wygrać kategorię Open Man, a mistrzynią Polski została Martyna Konkel.
Ford Focus Active Challenge. Przez cztery dni rywalizowaliśmy na wodzie w bardzo dobrych i różnorodnych warunkach. Wyścigi były bardzo emocjonujące, było bardzo ciasno. W każdym wyścigu rywalizowałem z Błażejem Ożugiem, gdzie wpływaliśmy na metę praktycznie na centymetry. Koniec końców wygrałem całe zawody. Udało się to dzięki wygranemu ostatniemu wyścigowi, bo to właśnie ostatni wyścig, wyścig zadecydował, kto, kto zdobędzie tytuł. Jestem mega zadowolony z tego. Cieszę się, bo obroniłem tytuł po raz szósty już w swojej karierze. No i cieszę się, że Błażej w końcu wrócił do nas i dołączył do rywalizacji, bo na wodzie już jest naprawdę bardzo ciasno. Młodzi gonią, z roku na rok są coraz bliżej, a więc naprawdę wielka frajda na wodzie i o to chodzi w ściganiu się.
Chyba.